Rozpoczyna się. Hmm. Co się ze mną dzieje? Miota mną. O, kościół. Tu może być ciekawie. Kurde, koleś wylądował zaraz na kościele. Dobra, w dupie go mam. Biegniemy do budynku coś zebrać. O nie! No. Skakać umiesz? Ja pierdzielę. Nie wierzę w to. No, nie wierzę w to po prostu. No przecież to sobie na głowę założę, nie? No właśnie. Apteczka. Nie mamy żadnej broni maszynującej. Dużo apteczek strasznie. Będzie ciężko, powiem wam. Nie rozumiem, czemu tu kucanie nie działa, że nie da się w biegu kucnąć. Trzeba stanąć w miejscu i dopiero wtedy. No co, skąd te strzały były?
Może tu z budynku, a może nie. Może z szopy? A może nie z szopy. Co to kurde?
To mój mikrofon, wiesz. Kurde, kablami poruszyłem.
Idę teraz na teren miasta. Zebrałem jagody. Jeżyny to są właściwie, tak wyglądają. Jestem władcą jeżyn.
A po co ci jeżyny właściwie?
Dla fanów, wiesz. Każdy chce jeżyny.
Hmm.
Kurde, jest tu broń, ale jakiś szajs taki w ogóle w tym mieście. Gdzie są karabiny? Sikiera. Słabo. Ale plecak chyba lepszy niż mam. O. Jest ziomeczek tam z przodu. Kurde, zabił mnie, on miał maszynową broń. No niestety, mogłem się ukryć w sumie od razu, ale pomyślałem, że to jakiś amator i rzeczywiście tak się trochę przystawiał do tego strzału.